Co byście zrobili, gdyby wasze własne dzieci zaczęły walczyć o wasz majątek, jeszcze za waszego życia? siedemdziesięciodwuletnia Krystyna z Gdańska miała dwóch dorosłych synów, którzy przez lata ignorowali swoją matkę. Ale gdy tylko wyczuli szansę na dziedziczenie jej domu, wartego milion złotych, nagle stali się troskliwymi synami. Ich zachowanie było tak obrzydliwe, że Krystyna podjęła decyzję, która wstrząsnęła całą rodziną. Zapisała cały swój majątek sześćdziesięciopięcioletniej sąsiadce. Dziś opowiem wam tę niesamowitą historię o tym, jak chciwość może zniszczyć rodzinę i dlaczego czasami obcy ludzie są bliżsi niż własna krew.
Nazywam się Krystyna Nowak i mam siedemdziesiąt dwa lata. Przez czterdzieści lat pracowałam jako nauczycielka matematyki w jednym z gdańskich gimnazjów. Nigdy nie byłam bogata, ale dzięki oszczędnościom i mądrej inwestycji udało mi się kupić kamienicę w centrum Gdańska w latach dziewięćdziesiątych, kiedy ceny jeszcze nie oszalały. Mam dwóch synów, Marcina, czterdzieści pięć lat, który jest menedżerem w firmie I T, i Tomasza, czterdzieści dwa lata, pracującym jako mechanik samochodowy. Obaj są żonaci, mają dzieci. Marcin ma jedną córkę, Tomasz trzech synów. Przez długie lata myślałam, że gdy będę starsza, będę mogła liczyć na ich wsparcie i częste wizyty. Jak bardzo się myliłam. Po tym, jak w dwa tysiące dwudziestym roku przeszłam na emeryturę, kontakty z synami stały się sporadyczne. Marcin dzwonił może raz w miesiącu, Tomasz jeszcze rzadziej. Na święta przyjeżdżali z rodzinami, ale było widać, że traktują to jak obowiązek. Siedzieli przy stole, jedli moje pierogi, a dzieci bawiły się telefonami. Po dwóch godzinach już spakowywali się do wyjścia. Ale w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku coś się zmieniło. Jeden z moich znajomych, agent nieruchomości, wspomniał przy synach, że moja kamienica jest teraz warta około miliona złotych z powodu boomu na gdańskim rynku nieruchomości. Zobaczyłam błysk w ich oczach. Tego wieczoru po raz pierwszy od lat zostali u mnie do późna, pytając o moje plany na przyszłość i czy potrzebuję pomocy w zarządzaniu majątkiem.
Od tamtego dnia moje życie zmieniło się diametralnie. Marcin zaczął dzwonić dwa razy w tygodniu. Tomasz przyjeżdżał co weekend z żoną i dziećmi. Na początku byłam szczęśliwa. Wreszcie moi synowie się mną interesują. Może w końcu zrozumieli, że ich matka potrzebuje więcej uwagi? Ale szybko zorientowałam się, że coś jest nie tak. Rozmowy zawsze schodziły na temat mojego zdrowia, mojej zdolności do samodzielnego życia i, co najważniejsze, na moje plany dotyczące domu.
Marcin subtelnie sugerował. Mamo, może warto by było pomyśleć o przyszłości tego domu. Wiesz, żeby nie było problemów później. Tomasz był mniej dyplomatyczny. Słuchaj, mamo, ja mam trzech chłopaków. Będą potrzebować miejsca na studia w Gdańsku. Ten dom byłby idealny dla nas. Marcin ma tylko jedną córkę, nie potrzebuje takiej przestrzeni. Ich zainteresowanie mną było tak oczywiste i żałosne, że zaczęło mi być przykro. Gdzie byli ci troskliwi synowie, gdy miałam zapalenie płuc trzy lata temu? Gdzie byli, gdy przeprowadzałam się po śmierci ich ojca z większego mieszkania do tego domu? Nagle, gdy usłyszeli o wartości nieruchomości, stałam się najważniejszą osobą w ich życiu. Sytuacja zaczęła się robić naprawdę nieprzyjemna w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Synowie zaczęli ze sobą rywalizować o moje względy i, co gorsza, o prawo do dziedziczenia domu. Marcin, jako starszy, uważał, że według tradycji dom powinien przypaść jemu. Tomasz argumentował, że ma więcej dzieci i większe potrzeby mieszkaniowe. Pamiętam jeden szczególnie przykry dzień we wrześniu. Przyszedł Marcin z żoną Anią i córką Karoliną. Przy kawie zaczął opowiadać o swoich planach. Mamo, myślałem, że moglibyśmy zrobić remont tego domu. Wiesz, modernizacja, może podział na mieszkania, to zwiększyłoby wartość. Oczywiście ty mieszkałabyś tutaj do końca życia, ale prawnie dom byłby już na mnie przepisany. To dla twojego bezpieczeństwa. Nie zdążyłam nawet odpowiedzieć, gdy zadzwonił Tomasz. Gdy dowiedział się, że Marcin jest u mnie, przyjechał w pół godziny. Scena, która się rozegrała w moim salonie, była przerażająca. Dwaj dorośli mężczyźni krzyczeli na siebie jak dzieci. Ty chcesz ją oszukać! Przepisanie domu na ciebie to kradzież! Wrzeszczał Tomasz. A ty co, myślisz, że zasługujesz na dom więcej ode mnie? Ja jestem starszy i bardziej odpowiedzialny, odpowiadał Marcin. Siedziałam w swoim fotelu, patrząc na tych dwóch mężczyzn, których urodziłam i wychowałam, i czułam, jak serce mi się łamie. Nie rozmawiali ze mną. Rozmawiali o mnie, jakbym już była nieżywa.
W tym całym chaosie była jedna osoba, która trzymała mnie przy zdrowych zmysłach. Moja sąsiadka, Jadwiga Kowalska. Sześćdziesięciopięcioletnia emerytowana pielęgniarka, wdowa, której mąż zmarł pięć lat temu. Mieszkamy obok siebie od dwudziestu lat, ale prawdziwą przyjaźń nawiązałyśmy dopiero po śmierci naszych mężów. Jadwiga to człowiek, jakiego rzadko się spotyka. Codziennie rano puka do moich drzwi z pytaniem, czy potrzebuję czegoś z sklepu. Gdy mam wizytę u lekarza, zawsze oferuję podwiezienie swoim starym Fiatem. Gdy zachorowałam na grypę zeszłej zimy, przez tydzień przynosiła mi rosół i lekarstwa.
Ale najważniejsze było to, że Jadwiga słuchała. Gdy opowiadałam jej o zachowaniu synów, nie oceniała, nie radziła, po prostu siedziała przy moim kuchennym stole, piła herbatę i pozwalała mi wypowiedzieć się ze wszystkich żalów i rozczarowań. Kryśka, mówiła do mnie, jako jedyna używała tego zdrobnienia, rodzina to nie tylko krew, rodzina to ci, którzy są przy tobie, gdy potrzebujesz pomocy. Jej słowa brzmiały proroczo, choć wtedy jeszcze nie wiedziałam, jak bardzo miała rację.
Świąteczne spotkanie w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku było momentem, który zadecydował o wszystkim. Obaj synowie przyszli z rodzinami na Wigilię. Atmosfera była napięta od samego początku, ale próbowałam zachować pozory normalności dla wnuków. Po kolacji, gdy dzieci oglądały bajki w drugim pokoju, synowie zaczęli kolejną kłótnię. Tym razem nie krępowali się już nawet udawać, że im na mnie zależy. Słuchaj, Tomek, powiedział Marcin, musimy to jakoś rozwiązać. Mama nie będzie żyła wiecznie, a my nie możemy ciągle się kłócić. Zgoda, odpowiedział Tomasz, ale sprawiedliwy podział to znaczy po połowie. Albo sprzedajemy dom i dzielimy kasę, albo jeden wykupuje drugiego. Siedziałam przy tym stole, patrząc na te dwie żony moich synów, które kiwały głowami w aprobacie, i poczułam, jakby ktoś wbił mi nóż w serce. Rozmawiają o podziale mojego majątku, jakbym już nie żyła, jakbym była tylko przeszkodą w realizacji ich planów finansowych. A może mama ma coś do powiedzenia w tej sprawie? Zapytałam cicho. Marcin spojrzał na mnie z wyższością. Mama, wiesz, że my tylko o twoim dobru myślimy. Chcemy, żebyś była bezpieczna i żeby dom nie był źródłem problemów po, no, w przyszłości. To był moment, w którym coś we mnie pękło. Moi synowie już mnie pochowali. W ich oczach byłam tylko właścicielką nieruchomości, którą trzeba jakoś podzielić.
Następnego dnia po świętach poszłam do Jadwigi. Opowiedziałam jej o całej sytuacji. O kłótni synów, o tym, jak się czuję. Płakałam jak dziecko, a ona tylko głaskała mnie po włosach i powtarzała: wszystko będzie dobrze, Kryśka, znajdziemy rozwiązanie. Kilka dni później, trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, podjęłam najważniejszą decyzję w swoim życiu. Poprosiłam Jadwigę, żeby pojechała ze mną do kancelarii notarialnej. Mecenas Anna Wiśniewska, którą znałam jeszcze z czasów pracy w szkole, przyjęła nas tego samego dnia.
Chcę sporządzić testament, powiedziałam bez wstępów. Chcę wykluczyć z dziedziczenia moich synów i wszystko zapisać mojej sąsiadce. Jadwiga spojrzała na mnie z szokiem. Kryśka, co ty mówisz? Ja nie mogę przyjąć twojego domu. Ale ja już podjęłam decyzję. Mecenas Wiśniewska wyjaśniła nam wszystkie konsekwencje prawne, sporządziłyśmy testament, w którym całość mojego majątku przepisywałam na Jadwigę, ale z jednym ważnym warunkiem. Po jej śmierci dom miał przejść na moich wnuków, gdy osiągną pełnoletność. To było mądre rozwiązanie. Jadwiga otrzymała bezpieczne miejsce do życia do końca swoich dni, a moje wnuki, które kocham mimo wszystko, nie zostały całkowicie pominięte. Tylko ci chciwi synowie, którzy traktowali mnie jak przeszkodę w swoich finansowych planach, zostali wykluczeni.
Przez kilka miesięcy żyłam spokojnie, nie mówiąc synom ani słowa o testamencie. Nadal przyjeżdżali, nadal kłócili się o dom, a ja tylko uśmiechałam się i zmieniałam temat. Jadwiga wiedziała o testamencie, ale prosiłam ją, żeby nikomu nie mówiła. W maju dwa tysiące dwudziestego czwartego roku postanowiłam ujawnić prawdę. Zorganizowałam rodzinne spotkanie, oficjalnie z okazji swoich siedemdziesiątej drugiej urodzin. Przyszli obaj synowie z rodzinami. Po torcie i życzeniach poprosiłam, żeby dzieci poszły się pobawić, bo mam do powiedzenia coś ważnego dorosłym. Chcę wam oznajmić, rozpoczęłam, patrząc kolejno na Marcina i Tomasza, że sporządziłam testament. Zdecydowałam, że mój dom i wszystkie oszczędności przejdą na Jadwigę, moją sąsiadkę. Cisza, która zapadła w pokoju, była głucha. Marcin pierwszy odzyskał mowę. Mama, co ty mówisz? To jakiś żart! Nie, odpowiedziałam spokojnie, to nie żart. Testament został sporządzony u notariusza i jest ważny prawnie. Wy dwaj przez ostatni rok pokazaliście mi, że interesuje was tylko mój majątek, nie ja sama. Jadwiga przez dwadzieścia lat była dla mnie lepszą córką niż wy synami. Wybuchła burza. Tomasz krzyczał, że to niemożliwe, że będzie kwestionować testament w sądzie. Marcin oskarżał mnie o niepoczytalność i manipulację ze strony Jadwigi. Żony synów szeptały między sobą o niesprawiedliwości i niewdzięczności. Ale ja po raz pierwszy od miesięcy czułam się spokojna. Jadwiga, która nie wiedziała, że ujawnię testament tego dnia, siedziała obok mnie z otwartymi ustami, ale gdy zobaczyła reakcję moich synów, wzięła mnie za rękę w geście solidarności.
Dziś, rok po ujawnieniu testamentu, żyję spokojnie. Synowie próbowali kwestionować mój testament w sądzie, ale mecenas Wiśniewska dobrze wykonała swoją pracę. Wszystkie procedury zostały zachowane. Badania psychiatryczne potwierdziły moją pełną poczytalność w momencie sporządzania testamentu. Marcin i Tomasz przestali się mną interesować tak nagle, jak zaczęli rok wcześniej. Dzwonią może raz na dwa miesiące, ale rozmowy są krótkie i chłodne. Ich żony przestały się do niej odzywać całkowicie.
Czy żałuję swojej decyzji? Ani przez chwilę. Jadwiga nadal mieszka obok, nadal codziennie pyta, czy czegoś potrzebuje. Nadal wozimy się nawzajem do lekarzy i robimy wspólne zakupy. Różnica jest taka, że teraz ma pewność, że nie będzie musiała się martwić o dach nad głową do końca życia. Moje wnuki odwiedzają mnie czasami z jednym z rodziców. Są za małe, żeby rozumieć całą sytuację, ale gdy dorosną, zrozumieją, że babcia chciała im zapewnić przyszłość, ale na swoich warunkach. A synowie? Może kiedyś zrozumieją, że stracili matkę nie z powodu testamentu, ale z powodu swojej chciwości. Może zrozumieją, że gdyby traktowali mnie jak człowieka, a nie jak właścicielkę nieruchomości, wszystko potoczyłoby się inaczej. Ale to już nie jest mój problem. Mam siedemdziesiąt dwa lata i zamierzam cieszyć się każdym dniem w towarzystwie osoby, która rzeczywiście się mną opiekuje. Mojej sąsiadki, a teraz dziedziczki, Jadwigi.
Czy Krystyna słusznie ukarała chciwych synów? Może powinni dostać drugą szansę? A może sąsiadka Jadwiga rzeczywiście zasługuje na ten dom bardziej niż rodzeni synowie? Napiszcie w komentarzach, jak byście postąpili na miejscu Krystyny. Jeśli podobają Wam się takie prawdziwe historie o rodzinnych dramatach i sprawiedliwości, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Każdego tygodnia opowiadam Wam o najciekawszych sprawach z polskich domów i sądów. Wasze lajki i komentarze motywują mnie do szukania kolejnych niesamowitych historii. Pamiętajcie, czasami prawdziwa rodzina to nie ci, z którymi dzielicie krew, ale ci, którzy są przy was, gdy naprawdę potrzebujecie pomocy.